28 czerwca 2021 roku, poniedziałek, godzina 18 już za 3 minuty, a to oznacza, że za chwilę będziemy świadkami drugiego meczu barażowego o awans do Małopolskiej Ligi Juniorów Starszych pomiędzy ASM Progresem Siemacha Kraków a Orłem Myślenice. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na to spotkanie. Paweł Krusz. Jesteśmy dzisiaj na boisku Komkom Zone na Nowej Hucie, na Suchych Stawach w Krakowie. Tutaj właśnie rozgrywa swoje mecze domowe AS Progres. Przyjeżdża dzisiaj Orzeł Myślenice, który ma dwubramkową zaliczkę z pierwszego spotkania, aby dzisiaj obronić właśnie te prowadzenie i po prostu awansować do wyższej ligi. Za to gospodarze będą robili wszystko, aby straty odrobić i będą chcieli, żeby fortuna uśmiechnęła się dzisiaj właśnie do nich. Rozpoczniemy od składów obu ekip, tak więc rozpoczynamy od gości, czyli Orła Myślenice. W bramce z numerem pierwszym Miłosz Wyrostek, 7 Maciej Jamrozik, z czwórką Jakub Opryszek, 14 Jakub Moskal, 3 Krzysztof Górka, z szóstką Kamil Depta, 19 Bartłomiej Gromala, 11 Kiryl Kirylow, z dziesiątką Michał Mirochna, 20 Kamil Topa, 13 Artem Hanca. Trenerem zespołu Orła Myślenice jest pan Marek Pajka. Jeżeli chodzi o zespół gospodarzy, czyli AS Progres Siemacha Kraków, oni dzisiaj w następującym zestawieniu. W bramce z numerem pierwszym Eryk Nowicki, ósemka Andrzej Antosz, szóstka Sebastian Myśków, z dwójką Wojciech Chrapla, 5 Przemysław Lipa, 11 Jakub Sutor, 21 Michał Perek, z dziesiątką Kasper Czajkowski, 16 Jakub Mróz, 7 Dawid Stefański, 18 Szymon Barnowski. Trenerem zespołu Progresu jest pan Marcin Pasionek. Panowie z rocznika 03 i 04 tutaj występują. Jeżeli chodzi o Orła, mamy paru zawodników 19-letnich i rozpoczyna Progres tę dwubramkową zaliczkę.
Progres.
Teraz będziemy mieli dośrodkowanie, bardzo mocna bita ta piłka. I bez problemu łapie tę piłkę Eryk Nowicki.
Nowicki.
Parę boisk. Zarówno sztuczna murawa, jak i taka naturalna jak na tym boisku, w tym spotkaniu. Stefański teraz wycofanie na 16 metr, to może być dobra okazja do strzału. Jeszcze ta piłka podskoczyła, a próbował Jakub Sutor.
Jej.
Po prostu oddala zagrożenie. Teraz długie podanie na Barnowskiego. Barnowski, była niezła sytuacja. Ostatecznie Jakub Moskal to wyjaśnił.
Żadnej samowolki.
Samowolki wiedzą doskonale, co mają robić, aby po prostu być gotowymi. Stefański, dośrodkowanie, jeszcze niepewnie bramkarz. A potem chyba zbyt mocno zaatakowany.
Czyli
Dochodząca piłka do bramki strzeżonej przez Miłosza Wyrostka. Dobre dośrodkowanie i wydawało się, że może być bramka bezpośrednio z rzutu wolnego. Pomylił się bramkarz, ostatecznie jednak tylko słupek.
Tak więc dużo szczęścia Miłosza Wyrostka z fragmentu gry. Dobra wysokość, jednak jeszcze defensorzy to wybijają, oddalają zagrożenie. Kamil Depta. Zagranie teraz, Artem Hanca wpada już w pole karne, uderzenie, ale bardzo niedokładne, a to była naprawdę świetna sytuacja.
Długa piłka.
Będzie szukał swoich kolegów. Dośrodkowanie to było naprawdę dobre, poprzeczka. No, mogła tutaj paść bramka z około 50 metrów, bo wydaje mi się, że nie dotknął tego napastnik. Tak więc widzimy. Te centrostrzały to jest siła kiery. Czy sędzia była tutaj chociażby przerwa na wodę, więc na pewno jakieś doliczone minuty będą. Teraz Antosz będzie miał jeszcze jedną z ostatnich okazji w tej pierwszej połowie. Po prawej stronie, czy wymanewruje Topę, dośrodkowanie. Teraz taki pusty przelot zaliczył bramkarz, jednak nie było tam nikogo poza Barnowskim w polu rywal.
Wyjście na to karny.
Odbierają piłkę piłkarze Progresu i to jeszcze czysto. Chociaż teraz bardzo niesportowe zachowanie Jakuba Mroza. A widzimy, że będą tutaj przepychanki. Robi się naprawdę gorąco na boisku i nie mówię tylko i wyłącznie o temperaturze. I po żółtej kartce. Zarówno dla Mroza, jak i dla to zagrać Stefański.
Gromali.
Dobre podanie, tam jest Myszków, ale wszystko kontrolował od samego początku Miłosz Wyrostek. Jedna minuta doliczona przez sędziego głównego. Teraz pomylił się Stefański, mógł tych sił dla jednych i drugich. Jamrozik. Jamrozik jest już na wysokości pola karnego. Minął rywala, jest okazja do dośrodkowania. Jedzie na małopolską Ligę Juniorów w przyszłym sezonie. Teraz dobre dośrodkowanie. Wydawało się, że można to zakończyć troszkę lepiej. Gromala dobrze utrzymał się przy piłce, zagrał do tyłu. Topa będzie pierwszy przy piłce, to może być bardzo niebezpieczne. Kamil Topa, jeszcze zagranie na prawą stronę. Dobra sytuacja i było naprawdę blisko tego, aby Orzeł zdobył tutaj bramkę pierwszą w tym spotkaniu. No a prawą stronę, tam gdzie wcześniej grał Mirochna, a na lewej właśnie Ciastoń. Daleki wrzut Krylowa, może być niebezpieczny. Ciastoń, strzał. Jeszcze teraz była doskonała sytuacja Kamila Topy. No i to takich decyzji, z których mogą być niezadowoleni piłkarze, trenerzy i kibice. Orła teraz zagranie bardzo niebezpiecznie. Miłosz Wyrostek ostatecznie wychodzi z tego obronną ręką.
Daleki ten wrzut jednak nie znalazł żadnego kolegi, tak jakby chciał Kiryl. Odbija się ta piłka od Artema Hanzy. Dzisiaj Gromala naprawdę bardzo dobrą pracę w defensywie wykonuje. Dużo tych odbiorów. W tych pojedynkach właśnie z Barnowskim wygrywa. Przeważnie teraz próba strzału. Jeszcze będzie starał się Topa. Strzał teraz bardzo groźny i wydawało się, że to może być pierwsza bramka. Próbował Artem Hanza. Ostatecznie bardzo dobra interwencja Eryka Nowickiego. No i kto lepiej to wykorzysta? Czajkowski obrócił się z rywalem. Zagranie na prawą stronę, Barnowski. Teraz jest już w polu karnym strzał, jednak mógł chyba, wydaje się, że mógł podać coś więcej.
Coś
Dobre dośrodkowanie jeszcze. Nie obliczył tego Miłosz Wyrostek.
środkowi
I obrońcy zameldowali się w polu karnym. Czy tam dorzuci? Raz przedłuża jeszcze Chrapla. Myśków starał się uderzyć lewą nogą od razu z obrotem i będzie okazja na kontrę dla Orła. Teraz jeszcze odgwizdany faul. No i będzie interwencja medyka. Kamil Depta bardzo dobrze ruszył w kierunku bramki Eryka Nowickiego, jednak zamknięty w narożniku.
koledzy
Perek, Myśków, być może strzał z dystansu. Jednak wysoko nad poprzeczką.
jedno
I przystępowali już z tej pozycji goniącego wynik. Nie ma faulu. Teraz strzał Mroza, było bardzo groźnie. Czyli Orzeł nie straci bramki przez 180 minut. No to naprawdę będzie to wielki wyczyn. Ta wrzutka nieudana, chociaż być może jeszcze będzie jedna sytuacja do wrzutki. No i będzie z rzutu wolnego Szymonem Barnowskim. Więc zobaczymy, co nam zaprezentują. Ciastoń, strzał i bardzo było groźnie. Ale Miłosz Wyrostek jest niepokonany wciąż. O tym, aby odrobić straty z pierwszego spotkania. Ciastoń, dośrodkowanie lewą nogą, ale widzimy bardzo mocno Myśków bez problemu sobie z tym poradził, chociaż teraz piłkę stracił, jeszcze odebrał Barnowski do Sebastiana Myśkowa.
nieudane.
No i teraz sędzia odgwizduje faul, jeszcze będzie żółta kartka. I żółtą kartkę dostaje Wójtowicz.
Wójtowicz, który zameldował się na boisku dosłownie parę sekund temu, już może pozostać tylko i wyłącznie marzeniem.
Ten awans tak.
Czas Toni, dośrodkowanie, wyrostek i odbija się piłka od poprzeczki. To wyglądało troszkę jak w pierwszej połowie, kiedy Krylow podobnie dośrodkował, też piłka się chyba odbiła od ziemi jeszcze potem, który będzie dośrodkowywał Przemysław Lipa. Lipa dośrodkowanie, tam jednak był Krylow i tylko i wyłącznie piłkarze Orła. Teraz Topa minął pierwszego rywala, zagranie lewą nogą bardzo dobre, to jest okazja do zamknięcia spotkania! Jednak ponad poprzeczką, ale ten kontratak wyprowadzony brawurowo. Więc czekaliśmy naprawdę długo na taką najpiękniejszą akcję w tym spotkaniu, bo ta kontra naprawdę podręcznikowa. Krylow ma teraz trochę więcej miejsca. Dobre zagranie do Jamrozika. Jego dawno nie widzieliśmy w polu karnym. Jamrozik, dośrodkowanie. Mróz. Jakub Mróz teraz dobrze ruszył. Zmiana strony, jest Myśków i to jest sytuacja na pierwszą bramkę. Ale za dużo siły w to wszystko włożył i koniec spotkania. Orzeł Myślenice wygrywa dwumecz, bo dzisiaj mieliśmy bezbramkowy remis, ale w dwumeczu zwyciężają 2-0 i to oni meldują się w przyszłym sezonie w Małopolskiej Lidze Juniorów, ale trzeba też dzisiaj oddać, bić, można powiedzieć, pokłon i oddać także hołd piłkarzom Progresu, którzy bardzo mocno walczyli przez 90 minut o to, aby odrobić te straty z pierwszego spotkania. Teraz widzimy, ile to dla nich znaczy. Bardzo mocno to wszystko przeżywają. No ale, no cóż, dzisiaj po prostu nie udało się zrobić tego, co wydawało się już przed meczem bardzo trudne, ale na pewno walczyli do samego końca. Orzeł Myślenice zwycięża w dwumeczu i za rok będziemy już oglądać ich w innej, wyższej lidze. Dziękuję Państwu bardzo za te dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia. Życzę miłego wieczoru i do zobaczenia i do usłyszenia na kolejnych transmisjach.